No i witam Was ponownie z al-ko, moim rozdrabniaczem, do tej pory niezniszczalnym, gdzie w tamtym sezonie no ogromnej ilości też pomielił tych gałęzi, te gałęziówki. Niedawno nagrałem shorta, chyba w zeszłym tygodniu, ile czeka go gałęzi do przemielenia. No to była w tym miejscu, gdzie ta brzoza leży, to było sterta gałęzi. Z tej ubyło gdzieś może połowę. No i z tamtej też trochę. To można porównać po prostu z tym shortem, ile zmielił. No i nie dał rady. Się wysypał. No i zaskoczyło mnie pewna kwestia, co zostało uszkodzone. Nóż się rozleciał. Ja z początku widziałem, że jest uszczerbek tutaj na... No położę to, żeby tu lepiej to skupiało. Jest tu ubity nóż. To już widziałem, jak jeszcze działał ten rozdrabniacz. Bo myślałem, a trafił na coś twardego i go uszczerbiło. No ale coraz, coraz bardziej był już tępy nóż. I stwierdziłem, że już trzeba go obrócić. No jak go odkręciłem, to się rozleciał. Widocznie jak tu dostał, to wtedy go już go złamało. No i teraz muszę znaleźć nożyk do tego al-ko, bo do innych modeli jest, a do tych po prostu muszę sprawdzić, czy jest kompatybilny z tym modelem, bo do innych al-ko są. No i właśnie nie wiem, czy to będzie pasować. Wysłałem maile do kilku przedstawicieli, zobaczymy, czy to coś mi tutaj podeślą. No na razie robota czeka. Pełno, pełno gałęziówki do mielenia. No al-ko na urlopie. Na chorobowym jest teraz, na chorobowym. Bardziej się obawiałem, że silnik zarżnę, że jak mu tam dawałem tych gałęzi dość, dość ostro, że ten silnik tego nie wytrzyma, że w końcu się zacznie grzać i się spali. No a tu nóż dostał strzała i go rozerwało. No, złamało.
No i zobaczymy, czy noża dostanę, bo nie mam zamiaru płacić za nóż 100 zł, gdzie to jest 10% wartości rozdrabniacza. No. Nie przesadzajmy w tym momencie, gdzie już jak śruby zostały wyrobione, te co mocują ten nóż, to zawołali mi 15 zł od sztuki. Czyli za same śruby chcieli 60 zł do tych noży. Rozdrabniacz 1100. Ludzie sobie jaja robią. Zobaczymy, czy w tym tygodniu uda mi się go jeszcze odpalić przed świętami. A tak dobrze żar, jak to mówią. No ale <clears throat> zmęczenie materiału. To na tyle. Pozdrawiam.